Doktor?
Shoe doctor.
O.
Professional. 20 years.
O.
20 years.
Aha.
Here. He's 50 years grandfather.
Aha. Aha, aha.
Family.
Pan mi czyści buty, nie wiem dlaczego. Ale dla moich butów to się faktycznie przyda tutaj troszeczkę, że tak powiem, je wyczyścić. Pierwszy raz w życiu zdarza mi się takiego pucy buta po prostu korzystać. Witam Was serdecznie w tym ostatnim dniu mojej podróży. Dzisiaj będę już kończył swoją podróż, swoją przygodę, można powiedzieć. Obecnie jestem w Antalii. Postanowiłem tego dzisiejszego dnia troszeczkę pozwiedzać Antalii, połazić po tym mieście, zobaczyć, co to za miasto. Wiem, że to jest miasto turystyczne typowo, mamy blisko do morza. Zobaczcie, to jest pokój, w którym dzisiaj spędziłem noc. Niewiele on mnie kosztował, jakieś tam 40 zł, ale zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma okien. Jest jedno takie okno, ale to nie jest okno na zewnątrz, także pokój bez okna. I to jest drugi taki pokój, który mi się przydarzyło wynająć całkowicie bez okna. Nie wiem dlaczego, nie wiem, jaki sens jest budowania pokoi bez okna. Czy to tak zostało przystosowane, czy to po prostu tak zostało zrobione. Nie wiem, nie mam pojęcia. Aczkolwiek powiem Wam, że bardzo fajnie się spało. Nie narzekam. Słuchajcie, właśnie się zorientowałem, że mam jeszcze jeden dzień. Czyli nie wracam jutro, ale wracam pojutrze, także mam 2 dni. Zmieniam plany, z czego oczywiście się bardzo cieszę, bo powiedziałem Wam, że to jest koniec mojej podróży, ale to nie jest koniec mojej podróży, dlatego że mam jeszcze 2 dni. Około 50 km stąd oddalona jest taka miejscowość, która się nazywa Side. Side jest to miejscowość nadmorska, nad morzem. Jest to miasto, gdzie są świetnie zachowane ruiny starego teatru, ruiny różnego rodzaju innych takich starożytnych budynków, które są świetnie zachowane, dlatego postanawiam właśnie tam pojechać. A więc zaraz wychodzę na miasto i ruszam na stopa. Bardzo urocze te uliczki w Antalii. Bardzo małe. Daria, magnesy, dosłownie wszystko można kupić.
Pochodzę sobie po tych uliczkach, teraz zobaczę, jak to wszystko tutaj funkcjonuje. Doktor?
Shoe doctor.
O!
Professional. 20 years.
O!
20 years.
Aha, aha,
Here. He's 50 years, grandfather.
aha, aha.
Family.
Pan mi czyści buty, nie wiem dlaczego, ale zatrzymał mnie i postanowił wyczyścić buty, także no muszę mu sypnąć pan trochę grosza, no bo to tak nie przystoi, żeby nie sypnąć, nie? Ale dla moich butów to się faktycznie przyda tutaj troszeczkę, że tak powiem, je wyczyścić. Pierwszy raz w życiu zdarza mi się takiego pucy buta po prostu korzystać.
Sir, shoe shine. <laughs> Very nice.
Aha. <laughs> Wiesz co, pewna kobieta zaczepiła mnie teraz. Taka, na pewno się pojawi zdjęcie gdzieś tam na Facebooku z tą kobietą. Pokazała mi, że jest w ciąży. Pokazała, no thank you. Pokazała mi, że jest w ciąży. Widać po niej było, że coś ma z głową nie tak. Wiecie, generalnie nie mam w zwyczaju w ogóle pomagania ludziom na ulicy, tak? Wiem, że to nie jest takie do końca właściwe pomagać tym ludziom. Takim, wiecie, żebrakom, bezdomnym i tak dalej, i tak dalej. Ale tu coś mnie ruszyło. Postanowiłem, słuchajcie, pomóc tej kobiecie. Dałem jej 10 lirów. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem. No i co zrobiłem? Pobłogosławiłem ją. Pobłogosławiłem ją. Powiedziałem, niech ci Bóg błogosławi. Ona odwzajemniła się, mówiąc, niech ci Allah błogosławi. No są to wierzący ludzie, tak? Są to wierzący ludzie, wierzą w Allaha. I to bardzo gorliwie wierzą w Allaha. To, wiecie, to jakby chyba nie ma nic wspólnego tak naprawdę z tym naszym wierzący, niepraktykujący, tak? Bo generalnie możemy spotkać katolików, którzy ci powiedzą, znaczy katolików, nie tyle katolików, ale chrześcijan, którzy mówią, że on jest wierzący, ale nie jest praktykujący. Aczkolwiek ja się trochę z tym nie zgadzam. Czy można coś takiego powiedzieć, czy to jest w ogóle zgodne z prawdą, że jest wierzący i niepraktykujący, bo jeżeli nie praktykujesz, to tak naprawdę nie wierzysz, tak? Co z tego, że ty myślisz, uważasz, że Bóg istnieje, skoro tak naprawdę nic z tym nie robisz. Wow. Pan robi instrumenty.
Słuchajcie, no nie? Niesamowite. Facet struga instrumenty. Szkutnik. Nie, szkutnik to jest ten, który robi łódki. Ha, szkutnik. Kurde, ale głupota, ale to jest zmęczenie, wiecie? Tak naprawdę to już się zmęczenie wychodzi ze mnie, kiedy mówię takie bzdury, co nie? I być może dlatego, że mam to zmęczenie, kiedy trzeba się dogadać po angielsku, co po angielsku kompletnie nic nie rozumiem, to jednak się w tym języku dogaduję. Zobaczcie, jakie kolorowe schody. Oni myślą, że jak schody pokolorują, to od razu kolorowo będzie mi się wchodzić. Absolutnie, słuchajcie. No ale co tam? Jakoś trzeba to przetrwać. I jak to mówią, iść dalej do przodu. Wyjść ze swojej strefy komfortu. I tak dalej, i tak dalej. Czy wychodzimy ze strefy komfortu? To jest dobre pytanie, wiecie? Strefa komfortu jest to pewna granica, tak? Ja wiem, że to jest takie słowo trochę wyświechtane, bo każdy, to jest takie modne teraz. Wyjść ze strefy komfortu i każdy, kto zajmuje się rozwojem osobistym, uważa, że wyjść ze strefy komfortu to jest podstawa. Ale tak naprawdę nie każdy jakby rozumie, co to znaczy strefa komfortu. Co to jest ta strefa komfortu? Otóż strefa komfortu jest to pewna granica. Granica naszego bezpieczeństwa, naszego ja. Większość z nas tak naprawdę boi się wyjść spoza tej granicy, a jak już krzyczą na internetach, że wyjdę ze swojej strefy komfortu, to tak naprawdę używają pewnego sloganu, o którym rzadko mają pojęcie. Co to znaczy wyjść ze strefy komfortu? Słuchajcie, nie oznacza to szkolenie, nie oznacza to, że przeczytam jakąś książkę, że będę miał motywację, że będę, nie wiem, dążył do celu. Oczywiście jest to bardzo ważna rzecz, ale wyjść ze strefy komfortu przede wszystkim jest to działanie, zrobienie pewnego kroku. I każdy myśli, że zrobienie tego kroku, słuchajcie, to jest coś fajnego, tak? Że wow, zrobiłem pewien krok, wychodzę ze strefy komfortu. No ale prawda jest taka, słuchajcie, że strefa komfortu jest to nic innego, jak to przekroczenie swoich pewnych granic. A gdy przekraczasz te granice, dzieją się rzeczy, o których tak naprawdę nie czytałeś. Dlaczego? Bo one nie są przyjemne, one nie są fajne. One dopiero są fajne w momencie, kiedy ty wracasz do nich pamięcią, kiedy opowiadasz swoją historię Kiedy opowiadasz o tym, co zrobiłeś, czego dokonałeś i opowiadasz tą historię innym, i wtedy to jest fajne, ale moment, kiedy ty to przekraczasz, nie jest fajny. Dlaczego? Bo jest trudny, bo jest ciężki, bo zdajesz sobie z tego sprawę, że w tym momencie ktoś się albo z ciebie śmieje, albo ktoś się dziwi, albo puka się w głowę, rozumiesz, pokazując ci tak, chłopie, co ty robisz, czy tam kobito, co ty robisz? Tak jak ten pan, który teraz rozgląda się, kiedy ja krzyczę do tej kamery. To jest wychodzenie z mojej strefy komfortu. Wiecie, co to jest? To jest przekraczanie granicy swojego wstydu. Idę na wylotówkę. No strasznie daleko, no ale wiadomo, to w dużych miastach Antalya jest taką metropolią, można powiedzieć. Jest sporą. Jeżdżą tu tramwaje, także jest dużym miastem. Żeby się wydostać na wylotówkę, naprawdę trzeba spory kawał przejść. Aczkolwiek trochę przejechałem busem. Bo problem polega na tym, że jak przyjechałem tym busem, chciałem uczciwie zapłacić za bilet, ale oczywiście, jak zwykle, nie wiem, jak tu się płaci za te bilety. Próbowałem to zrobić zbliżeniowo, nie udało się, także znowu pojechałem na gapę. Okej, mam już pierwszego stopa dzisiaj. This is my, to jest mój driver, także który mnie zabrał. Bardzo fajny, przyjemny człowiek, naprawdę. Jestem zachwycony tutaj kulturą tych ludzi i to, że oni naprawdę są bardzo mili, bardzo przyjaźni, że zatrzymał się tutaj na stopa, to jest po prostu niesamowite. Very good, very good people.
Bye bye.
Bye bye. Słuchajcie, dotarłem do Do miejsca docelowego spotkałem pewnych Turków. Zaprosili mnie do stołu. Oczywiście, jeżeli macie Turków, którzy, znaczy w ogóle ludzi, którzy was zapraszają, to warto z tego skorzystać i po prostu przyłączyć się. Wypiłem sobie z nimi herbatkę. Oczywiście chcieli mi tutaj wycieczkę wcisnąć, ale co ciekawe, słuchajcie, zaproponowali mi miejsce do rozbicia namiotu. Miejsce, gdzie bym miał dostęp do wody, miejsce, gdzie bym miał dostęp do prądu, dostęp do toalety. Oto jestem. Tam widzimy amfiteatr, który jest w doskonałym stanie zachowany. Słuchajcie, tutaj widzimy jakieś ruiny. Nie wiem czego, ale są ruiny. I słuchajcie, to jest niesamowite w tym, że to jest za darmo. Że możesz tu wejść po prostu i to jest wszystko za darmo. I to jest fajne, wiesz, bo powiem ci szczerze, gdziekolwiek nie pojedziesz, to problem polega na tym, że co? Że trzeba płacić. I dodatkowo masz tak niesamowite miejsce. Rozumiesz, co chodzi? A w tle słychać imama, który nawołuje do tego, żeby się modlić. Ja się z nim zgadzam, słuchajcie. Należy się modlić. Należy oddawać cześć Panu Bogu. Bez względu na to, jakiemu Bogu wierzysz, jakiego Boga wyznajesz. Ja nie wierzę w to, słuchajcie, że ten świat powstał z wielkiego wybuchu, z jakiegoś mikroelementu, który gdzieś nagle wybuchł i nagle powstał cały ten świat. I on przy końcu, słuchajcie, się złoży i powróci do tego mikroelementu, bo takie rzeczy potrafiłem czytać w podręcznikach. Nieprawda. Uważam, że Pan Bóg istnieje. I teraz jest kwestia tego typu, czy ty go odkryjesz, czy ty go zauważysz, czy ty go odnajdziesz w swoim życiu. O to właśnie chodzi. I w jakiego Boga wierzysz? To wszystko stworzył Bóg. Oni uważają, że to stworzył Allah. Ja uważam, że to stworzył Bóg Jahwe. Słyszycie to? Okej. Wchodzę do muzeum. Trzymajcie za mnie kciuki.
Dobra, okej. Słuchajcie, jestem. Wszedłem. Zobaczcie. Bilet. Tak wygląda bilet. Bilet kosztował 25 lirów, czyli można powiedzieć, że można to podzielić na połowę. No trochę więcej, tak? Bo tam 0,6, 6, 7 nawet. Ale wiecie co? Po prostu rewelacja. Ja uwielbiam muzea. Uwielbiam zachwycać się po prostu muzeami. Witam Was bardzo serdecznie nad morzem. Wygląda na to, że idzie burza. Tu kawałek jakiejś piaszczystej plaży, dlatego że wszędzie są kamienie i wszędzie są klify. Widzę, że tam jest. Dobra, pakuję plecak i uciekam stąd, bo zaraz będzie padał deszcz. Idę do najbliższego sklepu, jakiegokolwiek sklepu, żeby kupić coś do jedzenia, zapewnić sobie pożywienie i będę spadał szukać noclegu. Mamy godzinę 18:25. Idę sobie coś do jedzenia muszę kupić. Mam nadzieję, że mi się uda, że te sklepy będą otwarte jeszcze. Chmury nadciągnęły nade mną. Także widzicie, że nie żartuję. Nie żartuję sobie ja. I mówię prawdę, żeby coś znaleźć do żarcia. Wiecie, wszędzie pierdolety są, ale tak, żeby kurna kupić coś do jedzenia, to niestety patrzę cieniutko. Cieniutko z tym. No i się rozpadało. Nie. Ło. To trochę było naprawdę niebezpieczne. Nie dość, że się rozpadało, to jeszcze burza jest i to bardzo potężna. No ale cóż, muszę się schować. Przeczekam chwilę, że to trochę przejdzie.
Dobra, słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że kupiłem to, co miałem kupić. Kupiłem sobie chleb, wodę, majonez. Chleb to taka buła. Kupiłem taką bułę fajną. Też dobra wiadomość jest też taka, że przestał padać deszcz. I teraz wybieram się na poszukiwania miejsca mojego schronienia. Muszę się rozejrzeć, gdzie by tutaj wleźć. Niestety widzimy, że burza jest w dalszym ciągu, ale przewiało ją na szczęście. Także nie jest tak źle. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, czy nie, ale słuchajcie, dobra, kolejna wieść jest taka, że znalazłem miejsce na nocleg. Szukam tylko kondygnacji, w której najlepiej mógłbym się rzucić. Słuchajcie, jestem w ruinach starożytnego miasta, gdzie spędzam noc pod namiotem. Namiot mam schowany właśnie w tych ruinach. Powiem wam, że fajna miejscowa, z uwagi na to, że po pierwsze, no tutaj ludzie jednak o tej godzinie będą się bać chodzić. Także nikt tu nie będzie właził, dlatego że no jest taka godzina, to są ruiny, ludzie są zabobonni, zaraz wierzą, że jakieś tam bogowie będą się gniewać i tak dalej, i tak dalej. Także no ludzie będą się bać na pewno, tak? Z drugiej strony jest to też taka miejscowa, gdzie mnie osłania od wiatru, bo wyobraźcie sobie, jak ja bym teraz leżał na plaży w ten wiatr, no byłaby masakra. To nie jest dobry pomysł korzystać akurat z plaży o takiej porze roku, Ewentualnie można by było gdzieś pójść kawałek dalej jak od plaży, aby po prostu ten wiatr tak mocno nie wiał. To się tak wydaje, nie? Że rozbić namiot na plaży i jest super, ale z drugiej strony trzeba wziąć pod uwagę to, że jest wiatr, tak? I że nie jest to przyjemne jednak.